Wielkimi, wielkimi brawami przed wami na tej scenie Piotrek Szumowski. Da, ta, ta, ra, ta, ra, ta, ta, ta.
Siemano, siemano wszystkim. Ciężkie czasy to są. Wiem, że jak gdyby już dużo o tym się gada, ale uważam, że to są ciężkie czasy, zwłaszcza ciężkie dla mnie i dla mojej rodziny, bo ktoś ostatnio zaraził mojego ojca pasją do wrestlingu. I teraz cały czas krzyczy: zapasy, Piotrusiu, zapasy, zapasy. Ja mówię, dość sucharów, ojciec. No bo to są ciężkie czasy, nie da się ukryć. Ja mam wrażenie, że trzeba dorosnąć w tych czasach. Ja czuję się coraz bardziej dorosły, nie będę ukrywał, czuję, że trochę dorosłem, bo się pierwszy raz zmartwiłem tym, że szkołę odwołali. Ja takie, o mój Boże, jak się dowiedziałem, aż mi resoraki z rąk wypadły. No, takie to jest szaleństwo. Po co ja kupowałem ten tornister i piórnik? To jest wszystko niepotrzebne. W ogóle mam rozkminać, czy jest ktoś, kto jeszcze o tym nie wie? Czy jest ktoś, kto jak gdyby nie zdaje sobie sprawy z tego, że jak gdyby jest to się dzieje teraz? Że jest na przykład jakiś taki żul, który teraz chodzi po ulicach i ma takie, o mój Boże, ale tu pusto. Dlaczego tutaj nikogo, Zbyszek, nikogo tutaj nie ma, dlaczego tu jest tak Zbyszek? Gdzie jesteś? Gdzie jest Zbyszek? Bo Zbyszka zawinęły psy 2 dni wcześniej. Może ktoś taki być. Może być ktoś taki, ktoś co nie wie o tym, co się dzieje, jakiś stary mefedroniarz, który po 10 dniach się obudził teraz przy śmietnikach bez koszulki, wziął gazetę i przeczytał nagłówek Hongkong w chaosie i miał takie, o kurwa, co ja zrobiłem? Ja! Może tak być. Nie wiadomo. Nie wiadomo, co się teraz dzieje. Nie ma precyzyjnych informacji. Wszędzie jest obłuda. Wszędzie jest chaos. Mi teraz na przykład prąd odcięli na chacie. I mówią, że przez to, że nie płaciłem od 6 miesięcy, ale moim zdaniem to może być koronawirus. Nie wiadomo, co to jest. Nie wiadomo, kto co... Niektórzy mówią, że jest 200 tysięcy zarażonych, a inni mówią, że jestem cwelem, co je gówno. I ja nie wiem, czemu mam ufać. Nie wiem, gdzie leży prawda. Coraz gorsze są te media po prostu. Ja coraz bardziej zaczynam rozumieć Hitlera. W sensie po prostu podczas kwarantanny zacząłem się uczyć niemieckiego i go lepiej rozumiem. I powiem wam szczerze, to jest niezły łobuz. Nie chcę wam spoilerować historii, ale uważajcie na tego gagatka.